W sobotę 16 listopada uczestnicy, organizatorzy, wolontariusze i sponsorzy parkrun Pruszków spotkali się po raz 470 w swej historii, aby tym razem świętować szczególny jubileusz dziesięciolecia od momentu, kiedy amatorzy biegania po raz pierwszy pokonali trasę na dystansie 5 km biegnącą po Parku Potulickich.
Bardzo się cieszę, że 10 lat już funkcjonujemy tutaj w Parku Potulickich. Owszem, no to jest, no zleciało po prostu, nie wiadomo kiedy. Jeśli chodzi o średnie uczestnictwo w Pruszkowie, to dochodzimy do 50. Ostatnio mamy tendencję wzrostową. Pewnie w przyszłym roku i to do 500 osiągniemy tę średnią 50 uczestników. Najwięcej było 213, było to w stulecie uzyskania praw miejskich przez Pruszków. To było 213 uczestniczących, plus wolontariusze oczywiście. Jeśli chodzi o inicjatywę parkrun, to jest to wyłącznie obsługa przez wolontariuszy. Bez wolontariuszy nie byłoby parkrunu, nie byłoby możliwości funkcjonowania. To się opiera wyłącznie na społecznym podejściu.
Ja pamiętam ten park, jak byłem małym chłopcem, to można powiedzieć, że do użytku był tylko ten duży staw, reszta była zarośnięta, zaniedbana. Sukcesywnie władze miasta Pruszkowa cywilizowały ten park, tak żeby był on dostępny dla wszystkich mieszkańców. No i się okazało, że 10 lat temu w bardzo pozytywny i energiczny sposób wykorzystał go pruszkowski parkrun. I tak to trwa do dzisiaj i według mojej oceny, bo tak czuję w kościach, że to nie będzie ich ostatnie dziesięciolecie.
Tradycyjnie w sobotę, punktualnie o godzinie 9, 141 biegaczy, w tym 38 kobiet i 103 mężczyzn, w towarzystwie swych czworonożnych przyjaciół, najmłodszych członków rodzin w wózkach oraz kilkorga debiutantów, przy akompaniamencie orkiestry dętej Pruszkowianka wyruszyli do rywalizacji na trasę z nowym oznakowaniem ufundowanym z okazji dziesięciolecia przez prezydenta miasta Pruszkowa Piotra Bąka. Po 17 minutach i 35 sekundach linię mety minął Damian Falandysz, ultramaratończyk, reprezentant Polski. Drugie miejsce wywalczył Piotr Antosik, a miejsce trzecie Arkadiusz Łęczycki. Wśród kobiet triumfowała Sylwia Sowa z czasem 25:19 przed Sylwią Czubą z Sudor i Lidią Kostrubałą. Każdy uczestnik biegu po minięciu linii mety otrzymywał pamiątkowy medal oraz drobne gadżety przygotowane przez władze powiatu i miasta Pruszkowa.
Po emocjach sportowych wszyscy uczestnicy obchodów jubileuszowych przenieśli się do gościnnego Centrum Kultury i Sportu, gdzie odbyło się uroczyste podsumowanie jubileuszu dziesięciolecia. Najbardziej zasłużeni zostali uhonorowani pamiątkowymi nagrodami, upominkami i wyróżnieniami. Jubileusz zakończyła degustacja wspaniałego tortu urodzinowego.